Rzedział pierwszy. Gdy miałem 6 lat, zobaczyłem pewnego razu wspaniały obrazek w książce opisującej puszczę dziewicza. Książka nazywała się Historie Prawdziwa. Obrazek przedstawiał węża boa połykającego drapieżne zwierzę. Oto kopiarysum. W książce było napisane: Węże boa połykają w całości schwytane zwierzęta, następnie nie mogą się ruszać i śpią przez 6 miesięcy dopóki zdobycz nie zostanie strawiona. Po obejrzeniu obrazka, wiele myślałem o życiu dżungli. Pod wpływem tych myśli udało mi się przy pomocy klatki stworzyć mój pierwszy rysunek. Rysunek numer 1. Wyglądał on tak. Pokazałem moje dzieło dorosłym i spytałem, czy ich przeraża. Dlaczego kapelusz miałby przerażać? Odpowiedzieli dorośli. Mój obrazek nie przedstawiał kapelusza. To był wąż boa, który trawił słonia. Narysowałem następnie przekrój węża, aby dorośli mogli zrozumieć. I zawsze trzeba tłumaczyć. Mój rysunek numer 2 wyglądał następująco. Dorośli poradzili mi, abym porzucił rysowanie węży zamkniętych oraz otwartych. Ja bym raczej zajął się geografią, historią, arytmetyką i gramatyką. W ten sposób, mając lat 6, porzuciłem wspaniałą karierę malarską. Zraziłem się niepowodzeniem rysunku numer 1 i numer 2. Rośliny nigdy nie potrafią sami zrozumieć, a dzieci bardzo męczy konieczność stałego objaśniania. Musiałem wybrać sobie inny zawód. Zostałem pilot. Latałem po całym świecie i muszę przyznać, że znajomość geografii bardzo mi się przydała. Potrafiłem jednym rzutem oka odróżnić chiny od Arizony. Ta wiedza oddaje duże usługi. Szczególnie wówczas, gdy się błodzi w Zawód pilota dał mi okazję do licznych spotkań z wieloma poważnymi ludźmi. Wiele czasu spędziłem z dorosłymi. Obserwowałem ich z bliska, lecz to nie zmieniło mojej opinii o nich. Gdy spotykałem dorosłą osobę, która wydawała mi się trochę mądrzejsza, robiłem na niej doświadczenie z moim rysunkiem numer jeden, który stale nosiłem przy sobie. Chciałem wiedzieć, czy mam do czynienia z osobą rzeczywiście pojętną, lecz za każdym razem odpowiadano mi, to jest kapelusz. Wobec tego nie rozmawiałem ani o wężach poła, ani o lasach lasajciewiczych a nie o gwiazdach. Starałem się być na poziomie mojego rozmówcy. Rozmawiałem o brydżu, golfie, polityce i krawatach, a dorosły był zadowolony, że poznał tak rozsądnego człowieka.